Cześć, jestem Pucek, a wy jak sami widzicie, ta gra to Mafia 2. Właśnie, Mafia 2, wcielam się w postać Vito Corleone, który jest można powiedzieć, w świecie przestępczym. I jego najlepszym przyjacielem jest Joe Barbaro, który go wprowadził właśnie w ten syf. Oni mieszkają w Empire Bay. Pierwsza misja jest na Sycylii. Na Sycylii, kiedy Vito jest w wojsku. No i właśnie stamtąd zaczynamy naszą pierwszą misję o nazwie Stary Kraj. Tutaj będzie ogólna prezentacja. Jeżeli znajdę, skąd mam spolszczenie, to oczywiście wam zarzucę tym linkiem tam w opisie filmu. No i dobra, zaczynamy. Sycylia, lipiec i tak dalej. Jeszcze tutaj na moim kanale będzie robił poradniki, jakieś tam, nie wiem, coś tam z Minecrafta będzie robił mój brat jeszcze. Dobra. Ten bułka. Ten. Aby się wychylić, klikamy prawy przycisk myszy. Pyk. Dobra. Wychodzimy lewym kontrolem i żeby nie było tego celownika, to klikamy po prostu lewy shift. Tutaj też musicie uważać, żeby was to tam tutaj nie pieprznęło to gówno.
Corporal, this guy's saying there's more troops headed this way.
Terrific, all right. You and Williams take out that machine gun nest. Then find the prisoners. We're gonna need every man we can get.
No i dobra, i teraz idziemy uwolnić jeńców i bronić ogółem całego tego budynku. Już nie pamiętam, co to jest. Dobra, lewym kontrolem idziemy do ściany. Klikamy dwukrotnie jedynkę i mamy nada. Wychylamy się prawym przyciskiem myszy i klikamy szybko jeden, żeby nas nie zabili. Jebut, oczywiście tutaj jest pewna cenzurka. Oni się tam jarają, dupa, cycki.
Scaletta, you alive? Yeah, just about.
Tak, żyje, żyje. Dobra, idziemy, bierzemy karabin i lecimy na następnych śmieci.
This might be our last chance.
Dobra, podnosimy SMG.
Look at this.
I mamy. Dobra. Klikamy się, ciśniemy się za murkiem. Tego dodamy, tego też. Nie wiem, jaki ja poziom wybrałem. Dobra, mniejsza z tym, średni.
Must have the prisoners upstairs.
Spoko. Dobra, idziemy tu. Tu trzeba też uważać, bo tutaj się kryje takich dwóch debili. Właśnie, jeden jest tu. To już po nim. I drugi, musimy się tu skitrać, bo drugi jest prawdopodobnie tu. O, widzisz? Widzicie? No, dobrze, że widzicie. No i dobra. I tu mamy już czysto. Teraz wykopujemy drzwi kuit. Puść go. Zabijamy tego człenia i chowamy się szybko za biurko, bo zaraz będzie rozpierducha na maksa.
Dobra, zabili nam dwóch jeńców, ale to nic. Kitam z nimi. Teraz musimy iść tędy i tutaj jest na balkonie i musimy się skitrać za tym, żeby oni po prostu nas nie zabili. O, właśnie o to mi chodzi. No, i się amma skończyła. Kurde, nie mam coś dzisiaj cela.
Hey, stick your boot country up your ass!
Dobra. Tutaj już wyskoczy jakiś tawkon.
Balcony isn't gonna work. Keep moving. Get inside.
Zabijamy go.
Get inside!
On dead. Idziemy teraz do karabinu maszynowego. <clears throat> No już musimy od tych odczłeni dodać. Tylko trzeba się orientować, bo oni nabiegają z każdej tutaj możliwej strony. To tak, żeby, wiecie, żeby było to normalnie, co nie? O, skąd cię napieprzają, stamtąd musisz iść, co nie? Znaczy gdzie? Złama się. Teraz bronimy tego budynku. Już nie pamiętam, jak to się nazywało. Jaki domek? Ten domek. To jest jakiś tam urząd, czy coś w tym stylu. O, tutaj jedzie nasz czołguś. I uwaga. 3, 2, 1, jeb. Nie wiem, możliwe, że mnie gra zagłusza, ale to nic. Oczywiście zapraszam też na moje audioblogi. Tam pierwszy mam ogółem o tym, co będę robił. O wszystkim i o niczym, on bodajże jest tak nazwany. Dobra, oni nas tu... A zresztą sami zobaczycie. Jak widzieliście, ten szenio chciał nas zapieprzyć, no ale nie udało mu się. Dlaczego? Bo przyjechał nasz wybawca.
Ma è davvero Don Calò?
A w ogóle co to by była za sens gry?
Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore.
Co to by za sens gry, gdyby zabili nas w pierwszej misji? To przecież w ogóle gra by nie miała sensu.
Ogni tanto dovresti ascoltare i consigli di noi altri del posto.
Późniejsze misje się w ogóle rozkręcą.
Ci rendiamo?
Jest wiele tych misji i tak dalej, let's playów i tak dalej. Nie wiem, czy to można nazwać let's playem.
Don Calò, the head of the Sicilian Mafia.
Nie, to będzie zagrajmy wy i będę robił po kolei wszystkie gry.
An entire garrison of troops surrendered that
Oczywiście swoje propozycje dawajcie na PW, jakie chcielibyście gry zobaczyć w moim wykonaniu oczywiście.
Why? Because he told them.
Co tam byście chcieli mieć i tak dalej. Dobra, misja pierwsza się skończyła. Rozpoczyna się misja druga. A więc ja się z wami żegnam. Ja jestem Pucek i dziękuję wam za obejrzenie rozdziału pierwszego Mafii 2 pod tytułem Stary Kraj w lipcu 1943 roku na Sycylii. Dobra, ja wam dziękuję, ja jestem Pucek i zapraszam do następnych odcinków. Trzymajcie się, bajo.